Cześć moi drodzy, witam w kolejnym odcinku z gry Call of Duty cztery Modern Warfare. O, czyżby się szykuła, szykowała znowu innego typu misja? Mi się tak wydaje, bo jesteśmy na pokładzie właśnie helikoptera, no i możemy sobie z niego tutaj strzelać.
All call signs, this is Overlook. We're seeing enemy armor in the palm grove west of the river.
Zobaczmy, co to za misja będzie. Na razie się nic nie dzieje. Chyba. <laughs> O, fajnie się jeszcze na, nawet strzela. Wow, skąd tak obrywamy? Wow, nie żyje? Nie wiem, od kogo dostałem w ogóle. <laughs> Tam chyba. Ten czołg. Tutaj jeszcze, zobaczcie, mamy działko jakieś. No nie, znowu. Ale już prawie się udało. Dobrze, to przynajmniej, że tutaj jeszcze będą. <laughs> No, nieźle się misja szykuje. Już na samym początku nie podołałem. Dobra, teraz mi się zdaje, że damy radę. Świetnie. Wow, posąg spadł. Jak na razie chyba nam dobrze idzie. Już przynajmniej kapuję mniej więcej, o co chodzi. O, tu mamy następnych dziadów. Wow! Fu, aż się zakurzyło. <laughs> Skąd jeszcze? Tutaj. Wow, jak rzecz, jest, jak to trzeba zwracać uwagę na wszystko. Na razie nikogo nie widzę.
Uh, roger that.
Czyżby lądujemy?
Okay. Bachelor two seven, let's get those Abrams to the front. Outlaw, this is Command. Unload half your chalk here and take the rest two clicks west.
Banita, banita tu dowództwo wyładowuje połowę desantu tutaj, a reszta dwa kilometry dalej chyba.
We need you to evac the advance team pinned down in the city.
Czyżby wysiadamy?
Gra zapisana. A nie moi drodzy, my zostajemy nadal na pokładzie tego helikoptera, a jakaś część ludzi poszła walczyć właśnie na dole. Więc rozwalmy co możemy tutaj.
Outlaw, this is Deadly. Returning to base to refit and refuel. You're on your own for now, two five.
Gdzie lecimy? Tutaj?
Advance team is pinned down in a hot area. They're popping green smoke to indicate their position.
Kurde, co tutaj się dzieje? Zobaczcie na to, my chyba lądujemy. Drugi raz? Wow. Wesprzyj i ewakuuj drużynę e, zwiadu nowe cele. Dobrze, wyłaźmy stąd. Ale fajna misja. Ciekawa dosyć. Takie, takie na przykład też lubię. Teraz na ziemi walczymy. Uwaga na sojuszników. O, granaty. Chyba nie dam rady. Ach, nie dałem rady. Uhu, jeszcze raz musimy wysiadać. Wyrzućmy granaty może tam. Widzę, że jesteśmy w tej misji zaopatrzeni dosyć nieźle w granatniki i w te inne tego typu rzeczy, więc coś czuję, że może się dziać.
Watch for friendlies near the green smoke on the second floor. Let's get our boys out of there. Move!
O, to było piękne. Dostał w jaja. Nie. Dobrze, chyba mi się udało, mam taką nadzieję. Nie kraczmy jeszcze. <laughs> Uwaga, uwaga, uwaga! Jedz to. Nie, nie zjadło.
Chyba wchodzimy na górę. Wow. Kiedy oni tutaj weszli? Gra zapisana znowu. Więc yy, wywieźcie nas stąd. Dobrze, schodzimy na dół.
Outlaw, this is Deadly. Refueled and fully loaded.
Wow, co tu się dzieje? Jaka miazga. Jaką mamy misję? Udaj się do S L jakiegoś. Ajajaj. Weźmy może granatnik na chwilę. No i co ja mam teraz robić w takim przypadku? Żyję, żyję. Chwila. Wróćmy flesza może. Coś podejść bliżej nie mamy? Chyba nie. Jaka miazga. Nie, nie giń. Jak przeżyję, to będzie dosłownie cud. Dostał łeb. Odrzucam. No i tak nie dostał. <laughs> Dobra, wejdźmy do tego budynku, może raz, dwa, może mi się uda. Aj, nie ufam temu miejscu. Dobrze, wejdźmy może na górę, zobaczmy, kogo my tutaj mamy. Cały czas nawalają z tej maszynówki. Dobra, gra zapisana świetnie. Mało amunicji mam już w ogóle, z tego co widzę. No a stety czy niestety, to tutaj y, amunicję strasznie szybko tracimy. Gra zapisana. Muzyka się zmieniła od razu.
Czyżby znowu wsiadamy do helikoptera? Wątpię, że misja się skończy, moi drodzy. Za krótko by coś było. Jackson, wracaj do Mark dziewiętnaście. No to jestem w środku, nie?
Outlaw, be advised, we have a situation here. Over.
Go ahead, Command, over.
SEAL Team six has located a possible nuclear device at Al-Assad's palace to the west. Nest teams are on the way. Until the device is verified safe, all forces are to fall back to the east. Over.
LOL. LOL, co z nimi? Wiecie co, chyba będzie po nich, tak jak sądziłem. Zestrzelili kobrą. Dobrze.
Deadly, this is Outlaw two five. Come in, over. Command, I'm visual on the crash site. I see small arms fire coming from the cockpit. Request permission to initiate search and rescue, over.
Copy two five, be advised, you will not be at a safe distance in the event that nuke goes off. Do you understand?
Roger that. We know what we're heading into.
All right, two five, it's your call. Retrieve that pilot if you can. Out.
Deadly, do you copy? What's your status? Over.
LOL, mamy, moi drodzy, teraz misję na czas. Mamy uratować pilota w ciągu
Be advised, two five, hostiles advancing parallel southwest of your position towards the crash site.
no, półtorej minuty tutaj mamy chyba. Może być ciężko. Gdzie ten pilot w ogóle jest? Gdzie? Mhm. Ach, kurde, z granata oberwałem. Niestety rzucają tutaj w nas nieźle.
Be advised, two five, hostiles advancing parallel southwest of your position towards the crash site.
Jak przyjacielski to był nasz?
Be advised, two five, hostiles advancing parallel southwest of your position towards the crash site.
Dobra, to jeszcze raz, powtórka. Możliwe i na... Nie, chociaż nie nasz chyba. Nie wiem o co kaman. Muszę zobaczyć dosłownie powtórkę. A tutaj jest, zobaczcie ona. Dobrze, weźmy ją raz szybko. Na ramiona. Dobrze, uciekamy stąd.
Lieutenant Vasquez, this is Outlaw two five. Now would be a good time to get the hell out of here, over.
Szybciej, szybciej, szybciej. Ach.
Outlaw, this is Command.
<clears throat> Dobrze, udało się.
We have a probable nuclear threat to the capital. Proceed to the minimum safe distance until the all clear is given by the Nest team.
Jo. Zaraz coś czuję, że my oberwiemy. Co ja z tym granatem zrobić tutaj?
Ladies and gentlemen, this is your captain speaking. We're in for some chop. Hang on. Checking in
Wow, nie mam spróby.
All U S forces be advised. We have a confirmed nuclear threat in the Nest teams are on site and attempting to disarm. I repeat, we...
Gra się zapisała. Wow, zobaczcie na to. Wybuch bomby atomowej chyba. Masakra, co się dzieje? Hmm. Dobrze, moi drodzy. Nie ma, nie pozostało mi nic innego, jak zaprosić was na kolejny odcinek. Zobaczymy, co się wtedy stanie. Co z tym helikopterem się ogólnie stało. Zobaczmy ten film jeszcze tylko. Zobaczcie, bomba atomowa wybuchła raczej. Albo zwykła bomba, ale jakaś większa.
To set off what appears to have been a nuclear explosion in his own country.
Chyba liczba osób, która zmarła w wyniku wybuchu. Lista, nie liczba. Liczba w zasadzie też. No a my się znajdujemy tutaj, chyba, z tego co mi się wydaje. Dobrze, moi drodzy, zapraszam was serdecznie do oglądania kolejnego odcinka i wam bardzo dziękuję. Nie zapomnijcie o subskrypcji kanału, o lajkowaniu i komentowaniu. Dziękuję wam jeszcze raz bardzo serdecznie. Zapraszam jeszcze raz do kolejnego filmu. Trzymajcie się, cześć!